Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus, ukazawszy się jedenastu, rzekł do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą. Węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. W tej Ewangelii Jezus mówi pierwsze zdanie: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. I myślę, że pod to zdanie jest podporządkowana reszta zdań, że to zdanie wyznacza kierunek tego, co dzisiaj Jezus chce do nas powiedzieć. I dalej Jezus mówi, kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Myślę, że nieprzypadkowo Jezus e, układa taką kolejność, że pierw pokazuje, żeby wejść wiarą w to, a potem, żeby przyjąć chrzest. E, I widzimy to, kiedy dzisiaj e, święty Paweł jako Szaweł e, upada pod mocą Bożą e, i słyszy Jezusa. Kiedy się nawraca, to następnie przyjmuje chrzest. I myślę, że dla nas to jest bardzo ważne, że kiedy są w naszych kościołach na przykład odnowienia przyrzeczeń chrzcielnych, to żebyśmy faktycznie podchodzili do tego bardzo poważnie i żebyśmy przez wiarę wchodzili w te słowa i wchodzili w odrodzenie się z tego starego człowieka, przejście w nowego człowieka i w nowe życie. I dalej Jezus mówi, kto nie uwierzy, będzie potępiony. I to też są bardzo radykalne słowa i myślę, że też bardzo mocno podkreślają wagę tego, e, dlaczego powinniśmy głosić e, i dlaczego powinniśmy głosić wszelkiemu stworzeniu, każdemu, kogo spotykamy i każdemu tam, wszędzie, gdzie mamy możliwość. I następnie Jezus mówi, te znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. Jeśli uwierzyłeś, to tobie te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami będą mówić, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. I chciałbym tu zrobić chwilę pauzę na tym, na tych zdaniach i zatrzymać się na tym, jak Jezus daje nam autorytet. Że jeśli działamy w Jego imię i Jego mocą, to mamy ogromny autorytet. I nawet jeśli byśmy węże brali do rąk albo jedli coś zatrutego, to nie będzie nam szkodzić. On daje nam pełną ochronę. I to jest dla mnie niezwykłe, że my nie mamy się bać, tylko mamy iść i mamy w Jego imię głosić z mocą Ewangelię. Tak jak pisze święty Paweł, Królestwo Boże nie objawia się w słowie, lecz w mocy. I myślę, że to jest taki bardzo ważny filar naszego głoszenia Ewangelii. Jezus kończy tą Ewangelię słowami: na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Tu nie ma żadnej gwiazdki, tu nie ma nawiasu i tu nie ma takiego czegoś, że na chorych ręce kłaść będą i będą modlić się o wolę Bożą. Tylko tu jest na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Jezus to mówi z taką ogromną pewnością i z ogromnym przekonaniem, bo On wie, jaki autorytet nam daje. I chciałbym dzisiaj życzyć tego Tobie i sobie i Panie modlić się o to, abyśmy wypełniali Twoją wolę, którą właśnie objawiasz nam w słowach tej Ewangelii. Amen.